Cześć, witam serdecznie. Ponownie z niektórymi. Prawdopodobnie spotkaliśmy się już na polu bitwy. W dobrych lub w gorszych okolicznościach, czyli albo wy zestrzeliliście mnie, albo ja zestrzeliłem was, jeżeli miałem taką możliwość, żeby trafić. Dzisiaj jedziemy w fabryce. Dość lubiana ostatnio plansza, na której tak naprawdę doszło do modernizacji. Przy niedawnej aktualizacji. Faktycznie wygląda fajnie. Miejsca, które najczęściej przeciwnicy lubią zajmować, no, jak widać teraz za płotem. Płot na tą chwilę stoi, więc też nie ma tak możliwości wycelować. Ale na bank tam stoją. O, no to chyba ktoś z naszych strzelił. Dobra. Jadę dzisiaj czołgiem, który jest w kolorach jednego z uniwersytetów Arizona, czyli taki fiolet i żółty. Dość ciekawe kolory. No fajnie to wygląda na czołgu. Dobra, widzę, że coś już się tam pojawia. O jest kolanko. Kolanko, wiesz, on. I siup, i mamy go! No i ładnie, no. Początek bitwy, już jeden skillowany. Zobaczmy na mapie, wykorzystajmy artylerię, dopóki nas jeszcze nie zestrzelili, bo później okazuje się, że w ogóle nie użyłem. Dobra. Czy jeszcze jakiś wyjedzie? Czy wyjedzie, czy nie? Nie widzę na razie. Tutaj kolega troszeczkę mi zasłania, ale okej. Był pierwszy, więc nie przeszkadzam. O, coś się wychyla. Jest przyjaciel. No i trafienie. Dobra, udało się. O. Dobra. Artyleria zadziałała. Akurat podjechał. Więc trafiło w niego. Super. Dobra. Czy się ruszać dalej, czy jeszcze coś wyjedzie? Jeszcze coś jedzie. Jest! No i mamy drugiego. No i fajnie. Fajnie. To jest miejsce bardzo lubiane przez przeciwników, także można tu zaliczyć kilka zgonów przeciwnika. Natomiast też nie ma co stać. Nie bardzo się chyba wychylę. Tu też z naszej strony dużo stoi osób. A nie, akurat przede mną już... A, kolegę już zniszczyli. Dobra, jedziemy dalej. Najpierw kolega pojedzie. A, nawet dwóch bliźniaków. Tak. O, zadymili. Zadymiarze! Była zadyma i jest dym. Dobra, ruszamy. Nie ma co stać. Aha.
Czyli co, ja... A, no jeszcze czołg mam uszkodzony. No dobra, to chyba chwilę postoję jednak. Przemyślę swoje sprawy. Obejrzę się do tyłu, bo przecież tam też lubią stać. Dobra, jedziemy tędy jednak, bo znając życie pojadę tam i zaraz mnie ktoś trafi. Jakiś przyjaciel. Też macie takiego farta, że rusza cała ekipa, ale oczywiście wy na końcu jedziecie i wy dostajecie. No właśnie. I to taki efekt. Dobra, wychylę się. Wychyl się, chłopaku. Okej. Zadymimy trochę, żeby nas nie zestrzelili. A jest to jakiś sposób, żeby tą wnękę tutaj przejechać, bo tu najczęściej stoją i strzelają. Nawet jakiś strzał był, a to już kolega dostał. Dobra. To zadymimy, nie będzie łatwo, chociaż to zadymianie to wiadomo. Najczęściej myślimy o sobie, a komuś to może przeszkadzać. Często tak mam, że o, jedzie, jedzie, jedzie! Odchyl, odchyl! Ach, jest! No niestety. W tych realistykach no jest ta różnica jednak pomiędzy zręcznościówkami, żeby prędkość obrotu wieży, no, czy samego czołgu była szybka, no to no raczej nie w realistykach. Dobra, spróbujemy helikopterem. Powiem od razu, że helikopter zakupiłem niedawno, nie latałem zbytnio helikopterami, chociaż podoba mi się walka helikopterów. No, są one bardzo wrażliwe, zestrzelić jest je bardzo łatwo. Wszyscy też celują w helikoptery. Dodatkowo jak leci się helikopterem, to narażeni jesteśmy na samoloty i najczęściej tak jest, że jak sobie już zrobię zawis i stoję w jednym miejscu i celuję w pole bitwy, w czołgi, no to oczywiście czołgi akurat niezainteresowane mną, ale samolot przeleci i po mnie. Dobra, rozpędzamy się, dajemy w górę. Znając życie, to dolecę, jak dolecę w ogóle, i jakiś szczęśliwy numerek mnie zestrzeli. Ale dobra, próbujemy. No, próbuję go rozwijać. Wiem, że te helikoptery, które są w drzewku, a nie zakupione, no one są słabsze i to raczej wielu youtuberów też wspomina o tym. Natomiast no, mnie się podoba latanie helikopterami, nawet dla samej frajdy, nawet jak mają mnie zestrzelić. Poza tym wiadomo, że każdy lot to jest nauka i na przyszłość może będzie lepiej. Wierzę w to i gdzieś tam będę rozwijał te helikoptery. Ja rozwijam w nacji rosyjskiej, dlatego że w tej chwili rozwijam też całą nację. Jestem już tam chyba na dziewiątkach, a helikopter jest o ósemka. Dobra, widzę, że tam może zalecę ich z boku trochę.
No też kilka helikopterów od nas lata. Więc ostatnio też wróciłem do bitew lotniczych samolotami. Natomiast w nacji rosyjskiej nie mam rozwiniętych, więc będę musiał poświęcić troszeczkę czasu, żeby ten BR miał sens dla mnie razem z samolotami, z helikopterem, jeżeli będę wybierał. Bo teraz chyba nawet mam samolot z dwójki, więc troszeczkę nisko. Dobra, jesteśmy blisko. Lecę nisko. Może się coś trafi. Dobra. Jest coś? Nie. Zalecimy ich od boku. Oni najczęściej jadą tutaj do C. Dobra, jesteśmy coraz bliżej. Pięknie. Coś zestrzelimy, czuję. Najszybciej siebie. Dobra, tam coś widzę. Lecimy, lecimy, lecimy! Lecimy, panowie! O, dziękuję. Dziękuję. No to miło było. Czas poświęcony na lot. Dziękuję panu. Miło było poznać. Dobra. Bierzemy BMP. Puścimy pewnie drona sobie. Spróbujmy się odwdzięczyć za to wszystko BMP-kiem. No powiem wam, że naprawdę czasami sobie tak przesiadam na zręcznościówki, jak już jestem taki zmęczony tym powolnym jeżdżeniem. I no to jest szok, jaka jest prędkość na zręcznościówkach, jak to rusza, jak jedzie. Człowiek nie jest przyzwyczajony, że tak to zasuwa. No i też fajnie czasem na zręcznościówki przejść. Oczywiście na zręcznościówkach no to jest też w sumie można powiedzieć dość trudna gra, dlatego że widać was wszędzie, każdy was może zobaczyć i tak naprawdę zestrzeli nawet jak jesteś mocno ukryty. No tutaj jednak wszystko zależy od twojej spostrzegawczości, sprytu i realistyki. Widzę, że no mi osobiście idą lepiej, mimo że byłem troszeczkę tak sceptycznie do nich nastawiony na początku, bo to też chyba kwestia tego, że... Poczekajcie, czy tu coś mamy? Nie. Kwestia tego przestawienia się i przyzwyczajenia ręki do takiej pamięci mięśniowej, żeby przez lupę dużo, przez lunetę dużo patrzeć. Na zręcznościówkach jednak wszystko widać, więc ta luneta przynajmniej przeze mnie jest rzadko używana. Dobra, zobaczmy co tutaj za ścianą.
Nie ma z lewej. Jak człowiek z... O, jest, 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 jest. Aj! Jak człowiek z lewej patrzy, to zawsze ktoś jest z prawej. Dobra. Mamy coś innego. Weźmiemy sobie... No dobra. Weźmiemy T64. Zresztą i tak rozwijamy jako kolejną czołg w drzewku, czyli jego następcę. Więc też warto nim pojeździć. Dobra. Ruszamy podobnie jak poprzednio. Coś tam zestrzeliliśmy, więc już jest dobrze. No, widzę, że już końcówka. Oj, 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 oj. Nie. Wydawało mi się. Dobra. Coś mamy? Nie. Pusto, pusto, jedziemy. No jak jest pusto, pusto, to potem jest niespodzianka. I grilla z ciebie robią. I palisz się bez węgla. Dobra, zobaczmy tutaj. Czy się ktoś ukrył? Nie, nie ma nikogo, nie ma chętnych. Nie ma chętnych, żeby dać mi zarobić chociaż trochę. Dobra. Zjedźmy na punkt. O, widzę, że tu też nasi są, więc... Dobra. Wyjeżdżamy. Szukamy kogoś, kto jeszcze został, chociaż no jest nas mniej, więc powinno ich być pełno. A tu puściutko. Co tu się dzieje? Tu coś jest? Czy to nasz? Nie, to nie nasz. No dawaj go tutaj. O, kolega strzelił, może mi się uda? Jeszcze go trafi. Nie widzi mnie, nie widzi, już wystrzelił. Dobra. Ciach! Dało się. Oho, oho, jest. Dobra, na przypał. Nie. Spróbujemy go zestrzelić. Mhm. A gdzie on jest? A co, zestrzelili go? Zniknął? A, samolot go uszkodził. A nie ma go już. Ale nie widziałem. No dobra. Może tu za murkiem. Ale ty. Skubaniec. Jest tam, czy nie? A, ja muszę się naprawić. A teraz jak mi wyskoczy. A dobra. Próbujemy, próbujemy, próbujemy. Dobra, zobaczmy w szczelinę. I jest, jest. A stoi, nie widzi mnie. Nie, nie widzi. Och, jest! No, udało się pięknie. Się pan wystawił, drogi panie. Dobra, zobaczmy, czy jeszcze coś nam się uda złapać, albo nas złapią. Dobra, zobaczmy, nie widać nic w szczelince. Dobra. Jedziemy na ich respa.
Tam pewnie ja już nie wszyscy ruszyli. Ale to dziwne. Nas jest mniej, ale widzę, że punkty są zajęte tylko przez nas i nikt ich nie odbijał. No, ciekawa sytuacja. Zobaczmy, czy tu nas coś nie zaskoczy. Coś słyszymy, czy nie? Dobra, odbijmy w lewo. Chyba muszę się naprawić. O, jedzie, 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 jedzie. No, widział mnie na bank, bo już kieruje. A, już się zatrzymał. Ale mnie obskoczy zaraz. Dobra, spróbuję zajechać go od tyłu. No i zobaczymy, kogo bardziej zaskoczy. No, stój, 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 dawaj, dawaj. Oj, wychylam się za bardzo, ale spróbuję. Dobra, na przypał strzela. Dobra, jedziemy i ciach! Dało się. Dobra, cofnę. O, zestrzelił mi tasiemkę. No dobra, spróbuję jeszcze raz. Dobra, przeładuj, przeładuj, przeładuj. Aha, muszę się naprawić. Dobra, przeładuj, przeładuj. Dawaj, dawaj, dawaj. Ciach! O, teraz go nie... O, dobra, spróbuję go tutaj w berecik strzelić. Dajesz, dajesz. Jest! No i pięknie. No i powiem wam, że poszło dobrze. Ale się zmniejsza ta liczba przeciwników. Dobra, teraz żeby mi któryś z boku nie wyjechał. Respa ich. Ja się naprawię, 23 sekundy, nie? Wydaje się, że mało, a kurczę, jak człowiek dostanie, to leci, leci, ciągnie się to. Dobra, dobra, dobra. A gdzie chłopaki ode mnie? To, o, strzela. Ach. Patrz, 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 patrz. Jest, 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 jest. Dawaj, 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 jeszcze przeładuj, przeładuj, przeładuj. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest! Aj, trafił mnie, no kurka wodna, dobra. To próbujemy jeszcze. No i dobra. O, 6 zastrzelonych, trzecie miejsce, nieźle. Dobra, jedziemy naszym żółtym kurczeczkiem. Dobrze, że kolorystyka, która jest używana do własnych skinów, nie jest widoczna w grze, bo pewnie bym był widoczny w każdym miejscu, gdzie bym się tylko wychylił. Ma to swój sens, naprawdę, że nie widzimy skinów własnych innych zawodników. Dobra, bo tutaj już widzę szaleństwo. Ledwo człowiek wyjechał na wakacje, a tu już bitwy, strzelanki. Dobra, szukajmy coś. Trzeba coś zarobić. Dobra, tam już jest zweryfikowany kolega. Dobra, o, jest, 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 jest. A, nie ma góry chyba.
Gdzieś mu kopułę zabrakło. Dobra, spróbuj wystrzelić. No i jest, pięknie. Trafienie krytyczne. Oj, coś tu we mnie próbowało strzelić. No kolego, tak nie wolno. No ja muszę się przygotować, nastroić, a ty już tak od razu strzelasz? No dobra, spróbujmy, czy uda nam się jeszcze raz. A już go nie ma. A już załatwił kolego. A już uciekł mi spod lufy. Dobra, szukamy kolejnego. Mamy tu coś, nie ma nic. Widzę tylko mieszkania. W mieszkaniach puściutko. O, jest. Uj. A, chciałem przejść na lunetę i strzeliłem niechcący. Dobra, już mnie widzi. A, spróbujemy jeszcze raz. Spróbujemy kurczaczkiem. Dobra, celowanko. Jest, mamy go. No to się udało. Bardzo ładnie. Dobra. No to już kurczaczek jest zarobiony, chociaż na jednego. Jak już jeden jest zestrzelony, to później jak mnie zestrzelą, to już nie mam takiego cierpienia, bo jeden za jeden był. Dobra. Ojej. Ach, tak, krytyczne. No może się uda. Nie widzę, żeby z kolegami przyszedł. Sam na sam. Billy the Kid. W samo południe. Dobra, coś tutaj jest? Nie, nie ma. Więc mnie nie, to nasz jest, dobra. Tam się wychylam razem z... O, dobra. Mamy. Aj, dawaj, wyjść, nie strzel mi nic. Nie, dobra. Sięgnę go? Nie sięgnę. A, jest jednak. Ukryty wujek za górką. Broni kuzyna. A, już mi zablokował kopułę. Uciekaj, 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 kurczaczku, uciekaj. Do kurniczka. No dobra. Dobra, poczekajmy. Naprawi się. A ciekawe jest to, słuchajcie, że czasem mam wrażenie, nie, no są obok mnie. Jest zespół, ale jakoś takich nie widzę, tych moich. O, tutaj jakiś się pokazał. No poczekaj, to się naprawić. Porozmawiajmy. O, nie, od razu. Ach, nieładnie, bardzo nieładnie. O, a tam jechał mój i nawet go nie zauważył. Dobra, BMPK weźmiemy. Dwójkę. Dron niech się załaduje i jedziemy dronem. O, mamy samolot, trafimy. Dawaj, dawaj, aj, aj, aj. O, następny. Kulka. Oj, no to odwracanie właśnie na realistykach to jest... Dobra, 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 dobra. Aj, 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 aj. Mamy, mamy. Aj. Się nie udało.
Dobra, no jedziemy. On wraca. Wraca. Hello. Hello tu. Zapraszam, zapraszam. Na zgodę. No, no i zgoda. <laughs> Mamy zgodę, no. Przegadaliśmy i po temacie. Już się nie gniewam. Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy dalej. No, rozejrzyjmy się na niebie, bo ja to już nie wierzę. Dobra, stanę na chwilę, żeby dronem tutaj zobaczyć, gdzie chłopaki się ukrywają. Dron, ciekawa rzecz, bo zawsze jak używam drona, no na ogół zaznaczam chłopakom, gdzie są przeciwnicy. No jak się przełączam z powrotem na czołg, to najczęściej już jestem spalony, zniszczony. I tyle mam z pomocy drona. Chociaż no czasami naprawdę ratuje życie. Dobra, rozejrzyjmy się. Dobra, z przybliżenia nie bardzo. Rozejrzyjmy się z samego czołgu, czy no coś strzela. A jest, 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 jest. A i nie udało się. Dobra. Ruszamy. Nic na niebie nie ma, to jedziemy dalej. No, nie, to jest spalone. Spalony, krzyknął sędzia. Dobra, poszukajmy dronem czegoś. Tu nasz jedzie. Tu kolejny spalony. No kurczę, już poniszczyli. Ekipa. Dobra. Ruszamy w takim razie, poszukamy dalej. Na żywo. Jest, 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 jest. Zaznaczmy chłopakom i sobie, w którą stronę jechać. No, jedzie na punkt B. Dobra, to jedziemy na punkt B. Nie ma nic obok. Nie ma ferajny. Sam jedzie, na żywioł. Bez kumpli. Dobra, to jedziemy na B, tylko wychylę się. Dobra, jeszcze zerknę na siebie w stosunku do niego. A, tu już nasi są, widzę, na punkcie. No to jedziemy, dobra, teraz już wolę z czołgu patrzeć, bo z drona widzę przeciwnika, jak strzela do mnie. To jest ciekawe. Jak w amerykańskich pościgach. <laughs> W BBC. Jak gonią przestępcę i nagrywają helikopterem. O tu jaki zjazd miłośników opon zimowych. Dobra. No to zaskoczymy ich, czy oni zaskoczą nas? Powoli, powoli, powoli. Zwolnij, zwolnij, zwolnij. Mamy tu coś. Gdzie jesteście, chłopaki? No kurczę.
Muszę oko ptoka zobaczyć. Jest, schował się za bunkrem. A tam mi w prawo nikt nie strzelił. Dobra, dobra, dobra. I walimy, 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 walimy. Cześć, mam niespodziankę, prezent. Psikus taki, no jest. Dobra, oko za oko. A to ten mnie zestrzelił skubaniec. Dobra, mamy kolejnego, wychyla się. Widzi nas, nie widzi jeszcze. Dobra, walimy, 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 ale pod takim kątem, że zaraz mnie zestrzeli. Oj, oj, unieszkodliwimy go. Dobra, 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 dojeżdżamy. Aż już nie rusza kopułą. No, może się uda, może się uda. Zaraz mi w plecy ktoś strzeli na bank. Dawaj, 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 przeładuj, przeładuj. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Nie zdąży się obrócić. No i świetnie. Dziękujemy. Naprawdę. Tutaj z dołu strzelił. No dobra. Pelotkę sobie weźmiemy. I odwdzięczymy się za te wszystkie samoloty, które do nas strzelają. Dobra. Jedziemy, ale dobra, widzę, że jest ich przeciwników już na tyle mało, że nie ma sensu stać w miejscu, bo już pewnie nikt nie przyleci, nikt nie zaryzykuje, żeby lecieć samolotem i stać bezczynnie na polu bitwy, więc dobra, spróbujemy może punkt zdobyć. No, tam już widzę, że punkt zdobywają, ale przeciwnicy z prawej nikogo nie ma, też potrafią tu zajechać. Nie fajnie. Dobra, to jedziemy poszukać skarbów narodowych. Tak, tutaj widzimy pelotka czerwona. Też byłaby pewnie widoczna z każdej strony. Ta czerwień meksykańska. No, ale rozejrzyjmy się gdzieś. Jest tak, że człowiek widzi sojuszników z prawej, z lewej, no i właściwie nie spodziewasz się, że ktoś może strzelić do ciebie, bo masz zabezpieczone boki. No kurczę, nigdy nie są zabezpieczone. No zawsze, mimo że ktoś jest, to cię zestrzeli z takiego miejsca, że nawet byś się nie spodziewał. Dobra, więc lepiej się rozejrzeć. A z drugiej strony człowiek się rozgląda i z przodu dostaje. Dobra, jedziemy na punkt. Zdobądźmy chociaż ten punkt. Tutaj coś... Czy ja coś słyszę? Czy to mój tak warczy? Dobra, jedziemy. Punkt zaliczony. Spróbujmy tam, gdzie unieszkodliwiliśmy przeciwnika. Może jeszcze tam stoi. Zajedziemy go z drugiej strony.
Na niespodzianki. Tutaj coś mamy. Cisza. Okej. Coś widziałem. Nie wiem, czy to... O, jest, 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 jest. A i teraz to cofanie z tyłem stoi. Dobra, dobra. I jest. Udało się. No i proszę, i pelotką zniszczony. No i fajnie. Dobra, idziemy dalej. W takim razie. Wiedziałem, że gdzieś słyszę, ale chyba widzę na mapie, że jeszcze jeden jest. Gdzie jesteś? Szukam. O, jest, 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 jest. Oponka wystaje. I jest, pięknie. No bardzo ładnie, że zjechaliście się panowie przy moim powolnym czołgu, a właściwie pelotce. Czy jeszcze ktoś tu jest? Halo, halo. Odezwij się. Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. No nie ma nikogo, nie ma chętnych. No, ostro artyleryjski, na bank któryś tu jest. O, dawaj, dawaj, dawaj. Ajajaj, ojej, nie, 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 no chyba nie damy rady. Dawaj w lufę, no już, dobra. Już do naprawy, już, tak, także tak. No tak, no nie wiem, że nas nie zestrzeli. No jaja. A, zestrzelił. No dobra, no niezła walka. Trochę się podziało. Także zapraszam was do subskrybowania. Będzie mi mega miło, jeżeli wrócicie do kanału i obejrzycie. Także... Ale wiecie co jeszcze? Dobra. Dobra, teraz pojedziemy czołgiem, którego... No nie przepadam za nim. Strzelać można tylko jak się stoi, no chyba że staniesz, otworzy się wyrzutnia i ty ruszysz, no to wtedy jeszcze przez chwilę można strzelać, ale tak naprawdę no to jest chyba tylko i wyłącznie do stania gdzieś z tyłu i jak inne czołgi są zajęte naszymi kolegami, no to wtedy możemy strzelić, ale najczęściej jak my musimy się tak ustawić, że nas i tak widzą, i tak nas zestrzelą, no ale dobra, spróbujmy. Mało nie mierzę, ale skoro jest okazja, to przejedźmy się. Może gdzieś na górce sobie staniemy. W sumie no, dość ciekawe urządzenie, ciekawy czołg, ale no nie jest łatwy do walki, no bo człowiek musi cały czas jechać, żeby się obkręcać. No i w tej chwili wyrzutnia wyszła, no ale co, nic nie widać. Ruszymy i zaraz schowa się. No ale dobra, szukamy dalej. Może coś uda nam się zobaczyć. Dobra, tu nie ma. W lewo zobaczmy. No chyba się nie zegnie w lewo. A nie, jest, w lewo zgiął się, dobra. O, jest, jest, jest. Drzewko świąteczne jedzie, widzę. Opakowane. A, obrośnięty. Strzelmy. Jest! No i proszę, zamawiał pan fryzjera i już pana ogoliliśmy. Na zero, że tak powiem. A, czyli czasem dobra rzecz z kierunkowymi rakietami. Dobra, niech przeładuje.
Może teraz zobaczmy, czy gdzieś samoloty nie lecą. Może się uda zestrzelić. A, nie widzę. Dobra, ruszamy jeszcze. Może jakiś szybki i wściekły będzie na nas jechał, więc może uda się strzelić. Uda się, czy się nie uda, panowie? Jest tam ktoś chętny do spojrzenia sobie oko w oko? Nie, nie mamy chętnych. A fryzjer jedzie, no kogoś ogolić może jeszcze. Ale mnie ogolą na bank. Zająć życie. Dobra, rozejrzyjmy się. No nic nie ma, nic nie ma. Także, no, o, no i ogolili. A i ten sam, no świetnie, dobra. Słuchajcie, nie jest źle, zapraszam oczywiście ponownie na kanał. Prośba o subskrybowanie, będzie mi niezmiernie miło. Jak pokażecie, że was to interesuje i macie ochotę wracać, także zapraszam. A tutaj już widzę końcówka. Jeszcze coś nam się uda? Nie, nie udało się. Także to na dziś wszystko. Wielkie dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Do następnego.